Bardzo wysoko postawiliście sobie poprzeczkę, e, zapraszając i e, przygarniając pod skrzydła tylu znakomitych e, sportowców. E, Każde nazwisko wzbudza spore emocje i znamy ich tak naprawdę z pierwszych stron i e, osiągają to, co najważniejsze. E, Trudno było ich wszystkich zaprosić do tego teamu.
Myślę, że dużo trudniej było ich spotkać w ciągu jednego dnia w jednym miejscu. To było dużo trudniejsze. P K N ORLEN od dawien dawna już prowadzi, prowadzi taką strategię, że podpisuje umowy, że zaczyna pracować z najlepszymi zawodnikami. Jak powiedział prezes Obajtek, inwestycja w sport to jest nasz wizerunek i to nie tylko z punktu widzenia samego wizerunku, działań marketingowych, ale przede wszystkim jest to moment, kiedy my możemy pokazać, że P K N ORLEN jest obecny nie tylko marketingowo, ale również biznesowo na różnych, na różnych rynkach.
Jesteście w powietrzu, e, na ziemi, na wodzie. Czy jest jeszcze e, jakiś zawodnik, jakiś sport, jakaś dyscyplina, e, o której myślicie, żeby e, ściągnąć do tego teamu?
Jak na razie to wydaje mi się, że mamy komplet, zarówno powietrze, ziemię i wodę, jak i zarówno w lekką atletykę, piłkę siatkową. My naprawdę jesteśmy obecni chyba w każdej dyscyplinie. Mamy cudowną Wisłę Płock ręczni, piłka nożna, piłka nożna również z Płocka, Anwil Włocławek, koszykarze. Wydaje mi się, że mamy wszystko, czego więcej chceć. Motocykliści, którzy startują, startują w Polsce i za granicą, e, wszystkie sporty motorowe, które mogły być. Os-, ostatnio jeszcze pod-, zaczęliśmy współpracować mocniej z, z żużlem. Chyba mamy wszystko.
Bardzo ważne jest to, że e, w barwach ORLEN Teamu są młodzi zawodnicy, e, dzieci, które mogą czerpać e, wiedzę, doświadczenie od e, starszych kolegów, od e, swoich idoli. Tak jak tutaj dzisiaj e, słyszeliśmy, no, są pod ogromnym wrażeniem, że mogli chociażby na scenie stanąć e, obok Roberta Kubicy czy e, innych e, znakomitych zawodników. To też chyba taka inwestycja w przyszłość, prawda?
To prawda. Zależy nam na tym, żeby cały czas poszukiwać tych następców, nie tylko Roberta Kubicy, ale, ale Kuby Przygońskiego, Maćka Giemzy, Adama Tomiczka, żeby poszukiwać następców naszych reprezentantów siatkarskich przede wszystkim, którzy są w tym momencie już trzykrotnym mistrzami świata, dwukrotnym pod rząd. Więc to jest naprawdę bardzo ważne, żeby oprócz tego, żeby dawać przykład tymi dużymi zawodnikami, budować tą bazę i zaplecze na to, żeby była kontynuacja i Polska dalej była silna, silna sportowo. Przez to, przez to mamy dobrych ambasadorów, fajnych ambasadorów naszego kraju za granicą.